Rozsmarowujemy krem głównie na środku twarzy. Palce wskazujące układamy wzdłuż nosa. Gładzimy twarz od nosa w kierunku uszu. Rozluźniamy fałd nosowo-wargowy. Nacisk zawsze ma być delikatny, jest to głaskanie. Jeżeli zrobicie masaż za mocno, nie będzie on ani skuteczny, ani przyjemny. Palce środkowe kładziemy nad górną wargę, środkowe pod, a serdeczne na linii szczęki. Rozsuwamy w kierunku uszu, rozluźniając okolice ust, brody i modelując owal twarzy. Układamy dłoń płasko na czubku nosa, przesuwając jedną dłoń za drugą aż do linii włosów. Redukujemy zmarszczki na czole i nosie. Czubki palców obydwu dłoni kładziemy na środku czoła. Gładzimy je aż do skroni, likwidując lwią zmarszczkę między brwiami. Pamiętajcie o bardzo delikatnym dotyku. Teraz najważniejsze, czyli oklepywanie. Działa cuda, bo pobudza krążenie. Pamiętajcie, że jeśli jest ono nieprzyjemne, to znaczy, że robicie je za mocno. Róbcie delikatnie.